Kolejny piękny dzień, witam Was bardzo serdecznie. Już piąty dzień wyprawy. No i co, i widzimy się na pierwszym kąpielisku. Przyjechałem na pierwsze jezioro w dniu dzisiejszym. No i zaraz Wam je pokażę. Natura dwa tysiące, zbiornik Turawa. Dzisiaj deszczowy dzień, ale na szczęście nie pada teraz. I zobaczcie, jaki obszar do poszukiwań. Olbrzymia plaża. Mam nadzieję, że cokolwiek się uda znaleźć. Wielkie to jezioro. Wyspałem się, kochani, więc jest bardzo dużo energii dzisiaj. No, mam nadzieję, że deszcz nie przeszkodzi mi w poszukiwaniach. I będę szukał sześć, może osiem godzin. Zobaczymy. Dobra, ubieram się w spodniobuty i wskakuję do wody. Widzimy się na podsumowaniu. I co udało się znaleźć? Mnóstwo śmieci, pięć monet z P R L u, współczesnych jakieś piętnaście złotych, wobler wędkarski, jakieś takie coś i srebrne takie otwierane serduszko. Kolejne jezioro w środku lasu, naprawdę przepiękne. Zobaczcie, jaki ma klimat. Cisza, spokój, a woda jak kryształ, zobaczcie. Chyba jest to najładniejsze kąpielisko na całej wyprawie. Rewelacja. Co udało się znaleźć, kochani, w tym przepięknym kąpielisku? Ano bardzo dużo się udało. Zobaczcie, samych zawleczek czterdzieści osiem sztuk. Trochę kapsli, jakiejś folii. trzydzieści złotych we współczesnych drobnych. Piątka z P R L u, dwójka z P R L u, taki żeton A z P R L u, dwa, cztery, sześć, siedem kawałków ołowiu, kawałeczek bransoletki, blaszka wędkarska, kawałek serduszka, dwie srebrne obrączki bozia i tutaj fant dnia. Taka ołowiana. Prawdopodobnie jest to yy, do obciążenia do pasa jakiegoś nurkowego czy coś w tym stylu. No rewelacja, waży ze trzy kilo. Taki kawał ołowiu, zobaczcie na tle bozi srebrnej.
Fajnie się to prezentuje. Morale są, mimo że pogoda cały dzień pada. Niebo jest praktycznie mleko. No i tak. Zaraz idę popływać i lecę na następne kąpielisko. Po paru godzinach fryzura na dzieciaczka. I co teraz trzeba zrobić? Jechać szukać skarbów. Czas na drugie śniadanie. No i zaraz lecę dalej na kąpieliska. Lecę wam pokazać, kochani, kolejne kąpielisko. Oj, myślałem, że będzie za ciemno, ale widzę, że obraz jest całkiem spoko. I zobaczcie, plaża tak naprawdę tej od lewej strony się zaczyna i ciągnie aż po prawo tam kilkaset metrów. Tam mamy wieżę ratowniczą. Na szczęście już nie pada. Tafla jeziora praktycznie jak szkło. Żadnej falki. No i wchodzę do wody. Jest dość ciemno, więc podsumowanie nagram wam prawdopodobnie już po ciemku z latarką. Ale cóż zrobić, taki, taki urok poszukiwań. Także kochani, widzimy się na podsumowaniu. I szybkie podsumowanie, trochę śmieci. dwa, trzy, cztery siedemdziesiąt w drobniakach. Jeden metalowy kolczyk bardzo ładny z cyrkoniami. I dwie części od elektronicznego papierosa. Dzień dobry kochani, kolejny dzień urlopu z wykrywaczem już za nami. Cały dzień lało, z przerwami troszeczkę, ale dało się poszukać w trzech kąpieliskach, więc bardzo fajnie spędzony dzień. Jutro zostały mi tylko trzy kąpieliska, no i wracam do Warszawy. I kochani, tak, jest naprawdę bardzo fajna pogoda. Słyszycie jak... Mam nadzieję, że to słychać, ale teraz też pada. Ani wyjść, ani wejść. No takie uroki życia w samochodzie podczas deszczu. I co teraz?
Trzeba po prostu iść spać. Noc ma być ciepła, około dziesięciu stopni, więc luksus. Jutro się widzimy. I póki co robię kolacyjkę, a z wami się żegnam, kochani. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.